Witam wszystkich w poniedziałek, 13 <clears throat> dzień marca. Aktualizacja Bitcoina. Przypominam wszystkim, że nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Przechodzimy już szybko do wykresu. Dzisiaj mały poślizg, także przepraszam za opóźnienie, ale już idziemy do wykresów i przechodzimy sobie na wykres jednodniowy na Bitcoinie. Chciałem tutaj Wam pokazać kolejny wykres, który stworzyłem na podstawie kręgów FIBO. Niebieski krąg jest dla nas wsparciem w tej chwili. Po przekroczeniu czerwonego odnotowujemy spadki. I tak właśnie za każdym razem było przekroczenie, spadek, przekroczenie, spadek, przekroczenie i spadki. Także jesteśmy właśnie na takim kręgu. Tutaj mamy i ja spodziewam się tego zejścia na pewno do tej niebieskiej linii wypełnienia zielonej strefy, która również wynika z mierzeń FIBO. <clears throat> Tak, tutaj widzimy, że to jest jednodniowy wykres i przekraczamy go, także tych spadków się spodziewam. Możliwe jeszcze podbicie tutaj w okolicy 23 tysiące, chociaż jednak uważam, że ten ruch, który tutaj jest weekendowym ruchem, jest to typowo ruch newsowy, chociaż daje on tam, tutaj testujemy teraz poziomy, które były dla nas dużym wsparciem historycznie, co zaraz pokażę. Natomiast ja oczekuję dalej ruchu spadkowego. Przechodząc na niższy interwał, na 4-godzinówkę, przekraczamy ten krąg, mamy podbicie i zejście niżej. Tego osobiście ja oczekuję i tutaj oczekuję zejścia 20, no na pewno tutaj w te niższe rejony i wypełnienia tej strefy w okolicach 19 tysięcy, 19 200, 18 800, tutaj te rejony. No i tych spadków tutaj w dalszym ciągu się spodziewam. Pierwsze takie wsparcie, jakie tutaj widzimy na tym wykresie, to dojście do tego kanału 20 400, 20 500, w zależności od miejsca kontaktu z linią i z tym kręgiem. Także tego tu oczekuję na Bitcoinie w dalszym ciągu ruchu spadkowego, kontynuacji ruchu spadkowego. Przejdźmy tutaj do tego wykresu. Widzimy też, tutaj jest 4-godzinowy interwał. Testujemy obecnie poziom, który był oporem, stał się wsparciem, znowu jako opór, wsparcie, opór, zejście niżej i ponownie traktujemy go jako opór. Także 22 570, wszystkie te wartości nam się pokrywają z różnych mierzeń, z różnych wykresów. 23 182 to jest taki zasięg, który na ten moment tak maksymalnie widzę. Natomiast tutaj jeszcze jest poziom 24 200. Gdyby te poziomy nie wytrzymały, no to będę tutaj obserwował ten poziom. Na każdym z tych poziomów będę odpalał shorty, ponieważ uważam, że dużo, dużo głębsze zejście jest przed nami. Na ten moment mam shorta ze stop lossem tutaj nad tą linią i czekam, aż cena będzie schodziła. Jeżeli dojdziemy tutaj, w te rejony będę spróbował zagrywać podobnie jak w tym miejscu zagrywałem longi. Także czekam, aż cena powróci. Jeżeli wybijemy ten poziom, no to lecimy na 17 200. Jest to dość ciekawy poziom, który również wynika nam z takich szerszych mierzeń FIBO, które możemy sobie teraz zrobić, gdyby, tu jeszcze przejdziemy za chwilę do Wyckoffa, ale gdybyśmy oddalili ten wykres sobie trochę, tak, i zmierzymy całe to podbicie tutaj, tak, tu mamy szczyt tego, który został wybity i ten ruch silny wzrostowy się rozpoczął na dobre, czyli tutaj mamy ten szczyt, on nigdy nie został przetestowany na tym poziomie i mierzenia FIBO nam pokazują, że on może zostać przetestowany teraz, bo jeżeli sobie zmierzymy tak, to górny zakres tej konsolidacji mamy właśnie na tym poziomie, tak, na 161, 17 614 i ten poziom na pewno jest poziomem do obserwacji. Ja jeszcze to pokażę później na innych wykresach. Tutaj kolejne potwierdzenie tutaj mierzenia FIBO mamy tego ruchu spadkowego. Tutaj mamy pierwszy opór właśnie, na którym jesteśmy. Następny jest 23 072. Jeżeli wybijemy i zamkniemy się nad tymi liniami, no to możliwe, że dojdziemy tutaj do poziomu 24 tysiące, gdzie mamy, wtedy by nam się utworzyła taka głowa tam z ramionami koślawa trochę, ale tu byśmy mieli głowę, głowę, ramię i tu by się nam tworzyło kolejne ramię. Także to poziomy do obserwacji. Na razie rozgrywamy to jako tą formację litery M z poziomem wybicia. No jedni traktują tak, jeden pomiar robiliśmy, że ten poziom wybicia był tutaj. Natomiast można też przyłożyć to w ten sposób i wówczas traktujemy tą linię trendu lokalną linię trendu wzrostowego jako opór teraz i widzimy, że te reakcje się pojawiają, także ta strefa pomiędzy tymi dwoma liniami jest naszą strefą prospadkową i wybicie tego poziomu tutaj, no to jest, jeżeli zamkniemy się nad tą 22 600, to tą 23 jest następnym targetem, gdzie mamy ZZB i mierzenia FIBO. Ja tak jak mówię, jednak oczekuję zejścia tutaj w te rejony i przetestowania tego szczytu, tak jak tutaj to pokazywałem, że to podbicie jest tylko i wyłącznie korektą, czy takim ruchem wybijającym wszystkie stopy na shortach. Zobaczcie, że 0,61 wypada na 20 725, 161 wypada dokładnie na 17 672. Jeżeli cena zacznie tutaj schodzić, no to ja będę się przyglądał temu poziomowi. Można by sobie zobaczyć, czy tutaj byśmy nie mieli jeszcze jedności fal, gdyby się to tak potoczyło. No to usuniemy to mierzenie i gdybyśmy sprawdzili sobie od szczytu do dołka podbicie, no tutaj nam wychodzi niżej na 16 800, na 191, także to mierzenie tutaj nam się nie klastruje na ten moment z tym 161, no ale będziemy się temu przyglądać, ponieważ no tu mamy bardzo ważny poziom ZZB, który był oporem został wybity i od tego momentu rozpoczął się ten paraboliczny ruch wzrostowy. Także ten moment tutaj też nie został przetestowany. Jak przejdziemy sobie, usunę może to mierzenie, dodam jeszcze tylko wskaźniki i widzimy, że na tygodniowym wykresie, jak przejdziemy sobie na tygodniowy wykres, to tutaj mamy bardzo dużą strefę. Ta zielona strefa nie została jeszcze wypełniona tym knotem, który się tu pojawił i zeszliśmy, zaczęła wypełniać tą strefę. Niemniej jednak spodziewam się zejścia i domknięcia tej strefy, gdzie zostało bardzo dużo zleceń do zamknięcia i jak i również wypełnienia tutaj tej strefy z dołkami. Także te dwa poziomy są do obserwacji na wykresie tygodniowym. No i myślę, że zaczniemy wypełniać tą strefę i to zejście niżej jest tylko kwestią czasu. Natomiast do góry mamy do wypełnienia jeszcze poziom 26 526. <clears throat> Co zrobi cena, tego nigdy nie wiemy w 100%. Ja oczekuję zejścia, pogłębienia dołków, także długoterminowo na pewno Na spocie będę dokupywał niżej. Starał się dokupić, jeżeli cena zejdzie. A to podbicie, które mamy w tej chwili, dla mnie jest tylko i wyłącznie wybiciem newsowym, korektą do całego ruchu spadkowego, który się tutaj odbywa. Na wykresie jednodniowym przekroczyliśmy krąg, spadek do wyznaczonych poziomów. W zeszłym tygodniu rozmawialiśmy tutaj o poziomie 19.711, gdzie mamy EMA 200 na wykresie jednodniowym, tak? I przetestowaliśmy to, nie była ona przetestowana przy wybiciu, stąd też takie silne odbicie. Natomiast ja nie spodziewam się kontynuacji tego rajdu, zwłaszcza przy tych, no chyba że newsowo będzie w Stanach Zjednoczonych coś się zadzieje, że ta cena podbije nam wyżej. No ale to jest do obserwacji i tutaj widzimy, docieramy do oporu 22 700. Jeżeli wybijemy ten poziom, no to następny z wykresu jednodniowego jest 23 873. I tutaj stąd też będę zagrywał pozycję krótką, jeżeli tam dojdziemy. No tutaj na razie działa, mamy reakcję, zobaczymy, jest to świeca dzienna, także tutaj jeszcze nie ma co patrzeć. Dla mnie ważne jest to, że to nad tym poziomem się, nad tą linią zamknęliśmy i mamy, ona teraz jest jako wsparcie 21 800, jako takie pierwsze lokalne wsparcie, co nam się pokrywa też z tym dołkiem, który był tutaj, tak? Wybiliśmy go i powróciliśmy do góry. Natomiast powtarzam, nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Tutaj mamy strefę konsolidacji, którą wybiliśmy dołem, pojawiły się te silne spadki, powróciliśmy do niej i ją testujemy. Jeżeli wyjdziemy górą, strefa ta będzie trzymała nas prowzrostowo i możliwe jest szybkie dojście tutaj w okolice 23 200 ze względu na lukę na wolumenie handlowym. <clears throat> Także tak to widzę na ten moment. <clears throat> Następne wsparcie, jeżeli byśmy tutaj to wybili, mamy w okolicach 19 800, gdzie cena nam konsolidowała i później gdybyśmy wybili ten poziom, no to ja czekam na cenę tutaj w tych rejonach 17 800, 17 600, co nam się pokrywa z innymi mierzeniami. Ja osobiście jestem nastawiony prospadkowo, będę zbierał shorty z wąskim stop lossem, tak żeby nie ominął mnie kolejny ruch spadkowy, który może się odbyć. To wszystko na dzisiaj odnośnie Bitcoina. Życzę miłego dnia i uważajcie na swoje pozycje, bo możliwa jest bardzo duża zmienność w tym tygodniu. Do usłyszenia.